A więc hej wszystkim, z tej strony Mela, witam Was dzisiaj w kolejnym odcineczku z realistycznego SSO na moim kanale. W tym odcineczku pokażę Wam, jak wyglądał mój haul zakupowy dla źrebaka, bo troszeczkę rzeczy się pokończyło i musiałam dokupić. Także pierwszą rzeczą, którą możecie zobaczyć, jest kantarek, który już pokazywałam w poprzednim odcineczku. Ten kantarek wziąłam najmniejszy, jaki był i okazał się idealny, także trafiłam w dziesiątkę i bardzo się z tego cieszę. Taki zwykły brązowy kantarek, żeby sobie był. Boję się, że Levi go szybciutko rozwali, ale w razie czego mamy zapasowy, także <laughs> nie szkodzi. Kolejną rzeczą zakupioną dla Levi jest oczywiście pasza. I tak, wiem, że Liv karmi jeszcze Levi, ale była promocja na bardzo dobrą paszę dla źrebaków, także zdecydowałam się, że ją wezmę i jak po prostu Levi będzie gotowa na to, żeby ją jeść, no to wtedy zobaczymy, czy będzie dobra. Kolejną rzeczą zakupioną dla Levi są szczotki, ponieważ wyszłam z założenia, że źrebaka warto do nich przyzwyczajać od początku, żeby później nie było z tym większych problemów, więc kilka takich szczoteczek zakupiłam. Kolejną rzeczą zakupioną dla Levi jest zestaw pielęgnacyjny. Znajduje się tam naprawdę sporo rzeczy, od grzywy przez sierść i ogon, aż do kopyt, także ciężko mi wymienić wszystkie rzeczy, które tam są, bo tak jak mówię, jest ich naprawdę sporo. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, są to dwa uwiązy, które niestety jeszcze mi nie doszły, więc nie jestem w stanie Wam ich pokazać. Jeden jest koloru brązowego, a drugi jest czarno-różowy. Następną rzeczą, przed którą nie potrafiłam się powstrzymać, są kokardki do grzywy. Zamówiłam ich całe opakowanie, są one w kolorze białym, ale także nie zdążyły mi jeszcze dojść, a bardzo szkoda. Chociaż muszę poczekać, aż Levi urośnie troszeczkę grzywa i na pewno z Arym takie warkoczyki z tymi kokardkami jej zrobimy. Ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, jest derka polarowa w kolorze różowym. Niestety ona także mi jeszcze nie przyszła, bo te trzy właśnie rzeczy zamawiałam z innego sklepu, więc muszę jeszcze chwilę poczekać, ale uważam, że na te chłodniejsze dni jak najbardziej będzie ona przydatna. Także w tym odcineczku to już by było na tyle. Dajcie znać, czy się Wam podobało. Dzięki za oglądanie i pa pa!